Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Zapraszam Was na czwarty odcinek wydawniczych poleceń. Tym razem polecę Wam kilka książek z wydawnictwa otwartego. Większość z nich to będą oczywiście książki Colleen Hoover, natomiast postaram się nie zdradzać Wam fabuły, tylko mniej więcej nakreślić, z czym będziecie się mierzyć właśnie z tym, a nie innym tytułem. Na początek idzie moje po prostu absolutne arcydzieło, czyli Błoto Hilary Jordan. To książka, która przenosi nas do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego, do Henry'ego, który wraz ze swoją żoną prowadzi farmę Memphis w delcie Mississippi. Wydawałoby się, że McAllanowie żyją sobie naprawdę bardzo dobrze, natomiast absolutnie tak nie jest. Mamy rok ten czterdziesty szósty, mamy żonę Henry'ego, która wychowuje swoje córki bez prądu, bez wody, musi mierzyć się z komentarzami despotycznego teścia. Po drugiej stronie mamy rodzinę Jacksonów, którzy są czarnoskórzy i którzy dzierżawią ziemię właśnie od McAllanów. I pewnego dnia z frontu wraca brat Henry'ego oraz syn Jacksonów. Syn Jacksonów jest czarnoskóry, brat Henry'ego jest mężczyzną białym. I tych mężczyzn na polu bitwy łączy przyjaźń. Natomiast rzeczywistość południa jest bardzo brutalna i tam nie ma miejsca na tolerancję. I Ronsel oraz Jamie muszą z tym wszystkim się mierzyć. Jest to książka niezwykle emocjonalna, niezwykle bolesna, brutalna, z bardzo charakterystycznymi bohaterami, szczególnie tym negatywnym bohaterem, który wywoływał po prostu we mnie ciarki i odruchy wymiotne. Z całego serca zachęcam Was, żebyście przeczytali Błoto. Mam nadzieję, że wśród Was tutaj, którzy mnie oglądają, jest mało takich osób, które znają Błoto, a jeśli nie znacie, to naprawdę koniecznie musicie to zmienić. Teraz przechodzimy do książek Hoover. Tutaj mam najnowszą jej powieść, która wyda- została wydana w Polsce, Reminders of Him, Cząstka Ciebie, którą znam. Te wszystkie książki, które Wam pokażę, są niezwykle emocjonalne. One naprawdę sprawiają, że Colleen Hoover uderza, nam, uderza nas prosto w serce. Ona sprawia, że ci bohaterowie są tak kreowani, że my po prostu z nimi się bardzo szybko potrafimy zżyć, że my żyjemy ich doświadczeniami, że my, ich, że my żyjemy tymi wszystkimi wydarzeniami, z którymi oni muszą się mierzyć. Te historie są może bardzo proste, ale napisane w taki realistyczny sposób, taki rzeczywisty sposób, że ja nie jestem w stanie od tych książek po prostu się oderwać. Tutaj mamy Kenę, która w swoim życiu wiele przeszła, która przebywała w zakładzie karnym, wychodzi z tego zakładu karnego i musi mierzyć się z przeszłością, musi mierzyć się z tymi duchami przeszłości, musi o coś zawalczyć, musi zawalczyć przede wszystkim o siebie.
jak i o swoich bliskich. Natomiast nie chcę Wam zdradzać um, fabuły tych książek, bo to będą wielkie spoilery. I ciężko mi w ogóle mówić o tych książkach, nie używając innych słów jak emocjonalna, e, ciężka, trudna, e, bez mówienia właśnie o fabule. Książki wszystkie sprawiły, że moje serce naprawdę rozpadało się na kawałki, a z końcem tych książek po prostu tak plasterkami to serce zostało sklejone. Mamy tutaj tą Kenę, która walczy o siebie, walczy o bliskich. Mamy po drugiej stronie pewnego mężczyznę, który też nie jest jej obcy. Oczywiście możemy się domyślić, że między tą dwójką coś zacznie się tam dziać, ale co jest istotne, to to, że nie, no, no nie dam rady mówić bez mówienia, co tam się dzieje, a to są spoilery. I jest mi bardzo przykro z tego powodu. Natomiast no, mamy tutaj zakład karny, mamy kobietę, mamy mężczyznę, mamy przeszłość, mamy przyszłość, mamy teraźniejszość i to wszystko po prostu rozdziera serce. It Ends With Us to książka, od której zaczął się w tym roku mój taki vibe na Colleen Hoover, gdzie ja pochłaniam teraz książki Hoover jak leci. Tutaj mamy Lily, która zakochała się w nieodpowiednim mężczyźnie, który tak bardzo mocno ją zranił, zarówno psychicznie, jak i fizycznie. Mamy tutaj do czynienia z przemocą seksualną, z przemocą psychiczną również i fizyczną także. To książka, która jest brutalna i też emocjonalna. Myślę, że to jest chyba najbardziej emocjonalna książka z tych wszystkich, które Wam tutaj pokażę. To książka dla osób, które nie boją się po nią sięgać, które um, wiedzą, z czym się je przemoc um, seksualną, fizyczną, psychiczną. Jeśli nie wiecie, a jesteście wrażliwi na takie tematy, to ta książka może być dla Was zbyt ciężka. Maybe Someday to książka, która może nie aż tak mocno mnie zachwyciła. Natomiast co jest tutaj bardzo fajne, to to, że mamy tutaj piosenki. Tutaj główną właśnie rolę odgrywa muzyka. Mamy teksty piosenek i mamy również na YouTubie playlistę do tej książki. Jeśli zaczniecie czytać Maybe Someday, to odpalcie sobie oczywiście tą playlistę, bo ona wprowadzi Was w niesamowity klimat. Poczujecie się autentycznie, jakbyście tam byli, jakbyście przeżywali to wszystko wraz z Sydney, naszą główną bohaterką, oraz z Ridge'em, głównym bohaterem. Mamy tutaj poruszenie ciężkich tematów, jak pewna choroba, która mąci w życiu bohaterów. Mamy również miłość, która jest trochę miłością zakazaną, ale jak to wszystko się tutaj rozwija, to musicie się oczywiście przekonać sami. Wszystkie nasze obietnice Colleen Hoover to książka, którą czytałam dwa lata temu i która mnie rozdarła na kawałki.
To książka, którą myślę odebrałabym teraz zupełnie inaczej, myślę odebrałabym ją jeszcze mocniej, ze zdwojoną siłą, ponieważ podobno, przepraszam, Hopeless i dwie kolejne części mocno wiążą się z wszystkimi naszymi obietnicami, więc żałuję, że ja tego nie wiedziałam, że nie przeczytałam jeszcze drugiego i trzeciego tomu, jeśli chodzi o Hopeless, i że później nie sięgnęłam po, wszystkich, po wszystkie nasze obietnice. No ale sięgnęłam, absolutnie się nie zawiodłam. To książka, myślę, najbardziej realistyczna, najbardziej taka rzeczywista. Tutaj bohaterowie mierzą się z bezpłodnością. Bardzo chcą mieć dzieci, ale tych dzieci mieć nie mogą. I to jest kluczowe właśnie w tej powieści. To, jak to wszystko wpływa na ich decyzje, na ich uczucia, na te kroki, które podejmują. Bolesna książka, ale również myślę, że pomocna dla niektórych osób. I ostatnią, i ostatnią książką Colleen Hoover, którą Wam polecę, jest książka Confess. W tym przypadku kluczowe są tutaj obrazy. Kluczowa jest tutaj sztuka, malarstwo i wszystko to, co z nią związane. Głównymi bohaterami są Owen i oraz Auburn. Również w ich życiu mm, dochodzi do pewnych zawirowań. Gdzieś tam ścieżki ich się w końcu łączą, natomiast to, co do, to, czego doświadcza Auburn, to nie mieści mi się to po prostu w głowie. Ja byłam zaskakiwana dosłownie z każdym kolejnym rozdziałem. Cieszę się, że Owen um, poszedł po rozum do głowy i oczywiście Auburn, która mnie niesamowicie irytowała, natomiast gdzieś tam w końcu zrozumiała swoje postępowanie i zaczęła walczyć o siebie. To książka, którą, w której te obrazy naprawdę odgrywają niesamowitą rolę i końcówka tej książki w połączeniu z tymi obrazami sprawiła, że ja autentycznie się wzruszyłam i ta książka stała się jeszcze lepsza niż była na początku. Nie byłabym sobą, gdybym nie poleciła Wam pewnych serii od Diany Brzezińskiej. Mam tutaj ze sobą pierwszy tom serii z Gabrielą Sawicką, z Prokuratorką. W tym przypadku Nie dopniesz swego. To seria kryminalna. Oczywiście mamy tutaj oprócz wątków kryminalnych życie prywatne naszych bohaterów, w tym przypadku naszej głównej zainteresowanej Gabrieli Sawickiej. To kobieta niezwykle silna, która, myślę, przybrała pewną maskę, taką skorupę, gdzie kreuje się na tak niezwykle silną kobietę, na taką bezpośrednią, bezkrytyczną. Natomiast za tym pancerzem kryje się niezwykle krucha kobieta, która wiele przeszła i wiele jeszcze przed nią. Końcem września wyjdzie tom trzeci. Nie mogę się oczywiście tego tomu trzeciego doczekać, bo tom drugi zakończył się w taki sposób, że ja już chciałam sięgać, sięgać po tom trzeci, ale niestety nie został on jeszcze wydany. Natomiast podczas czytania możecie uzbroić się w cierpliwość, bo Tom trzeci skończycie i będziecie pragnąć naprawdę więcej i więcej. I ostatnią serią od Diany Brzezińskiej jest seria z Adą i Krystianem. Tu jest w tym, w tym przypadku mam tom pierwszy, Będziesz moja. Ta seria ma cztery tomy. Tutaj też mamy oczywiście kryminał z wątkiem romantycznym, chociaż później jak kończyłam ten tom pierwszy, zrozumiałam, że to jest jakby romans z wątkami kryminalnymi. Ale zrozumiecie, o co mi chodzi wtedy, kiedy przeczytacie, kiedy mm, zżyjecie się z bohaterami i absolutnie Wam e, ten główny wątek romantyczny absolutnie nie będzie przeszkadzał. Ja pod koniec naprawdę już bardzo mocno kibicowałam Adzie i Krystianowi e, i ta relacja oczywiście rozwija się na tom drugi, na tom trzeci, na tom czwarty e, i bardzo żałuję, że Ady i Krystiana już nie ma, że tom czwarty to był tom ostatni. Oczywiście mamy wzmianki w serii z Gabrielą Sawicką, wzmianki oczywiście o bohaterach z tej serii. Ja sięgnęłam po ten tom i on na początku mnie zupełnie nie kupił. Ja wiem, że dałam temu tomowi trzy i pół gwiazdki na pięć, ale jak sięgnęłam po tom drugi, trzeci, czwarty, to z każdym kolejną, z każdym kolejnym tomem te moje oceny oczywiście wzrastały, bo pierwszy tom to jest dopiero zalążek tego, co czeka nas w kolejnych tomach. Diana Brzezińska pisze w taki sposób, że my nie jesteśmy w stanie nie przeczytać kolejnych rozdziałów, nie jesteśmy w stanie nie zżyć się w ogóle z głównymi bohaterami. Te tomy są naprawdę takie lekkie, ale te wątki kryminalne oczywiście nie są wątkami lekkimi, są trudne, są bolesne dla bohaterów, ale naprawdę my to wszystko przeżywamy razem z nimi. Zachęcam Was z całego serca, żebyście poznali serię z Adą Czarnecką i Krystianem Wilkiem. Z tych poleceń moich, jeśli chodzi o wydawnictwo otwarte, to będzie tyle. Natomiast dam Wam znać, że aktualnie czytam sobie Amerykę, Dom Podzielony. Jest to reportaż od wydawnictwa Szczeliny. Jest, Szczeliny jest to imprint od wydawnictwa Otwartego. E, tutaj autor skupia się na Ameryce współczesnej, na tym, co wydarzyło się w roku dwa tysiące dwudziestym, co działo się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. A to książka o współczesnych wydarzeniach, te, o tych wydarzeniach, które doprowadziły nas tak jakby do tego roku dwa tysiące dwudziestego drugiego w tym miejscu, w którym jesteśmy. Wszystko to tyczy się oczywiście Ameryki, Donalda Trumpa, wyborów, tego szturmu na Kapitol. Co mnie w tym reportażu zachwyca, to styl. Styl jest niezwykle taki lekki, taki przystępny, jakbyśmy czytali jakąś literaturę obyczajową, ale oczywiście to wszystko miało miejsce, to wszystko to są fakty. I ja uwielbiam takie style w reportażach, kiedy mnie to absolutnie nie męczy, kiedy mnie to wszystko wciąga, kiedy ja po prostu przewracam te książki i nie wiem, kiedy przeczytałam na przykład pięćdziesiąt stron. W tym tygodniu jeszcze pewnie tą książkę skończę i opowiem Wam w najbliższym vlogu. Ale w tym filmie Wam daję znać, że taki reportaż został wydany I ja osobiście już ten reportaż kupuję. To będzie tyle, jeśli chodzi o ten czwarty odcinek wydawniczych poleceń. Tym razem polecałam Wam książki od Wydawnictwa Otwartego. Dajcie mi koniecznie znać, czy do którejś książki Was zachęciłam. Może nie było ich tutaj zbyt dużo, z tego względu, że Colleen Hoover, no to polecam Wam praktycznie na bieżąco we vlogach. O tych seriach też mieliście okazję posłuchać, o Błocie również. Nagrywam ten odcinek o tym wydawnictwie, więc no nie mogłabym nie wspomnieć o tych tytułach. Dajcie mi znać w komentarzu, czy do któregoś tytułu Was właśnie zachęciłam, czy e, któryś tytuł już jest za Wami i macie zupełnie inną opinię mm, niż ja. E, I oczywiście możecie w komentarzu również napisać książki od Wydawnictwa Otwartego, które polecacie właśnie Wy. Bardzo Wam dziękuję, że oglądaliście. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!